Rok 2014 dobiega końca. Jest to dobry czas na podsumowania. Dla samorządu powiatu kraśnickiego był to bardzo pracowity okres. Wiele się działo zarówno w sferze gospodarczej, kulturalnej, jak i sportowej. W tym roku zakończono wiele inwestycji, dzięki którym powiat kraśnicki zmienił swoje oblicze. Odbyło się wiele imprez, konferencji, sympozjów o randze międzynarodowej, dzięki którym można było pokazać wszystkie walory naszego regionu potencjalnym inwestorom miejscowym spoza powiatu, ale również zagranicznym przedsiębiorcom. Już na początku roku, czyli 30 stycznia i 1 lutego, odbyła się w Kraśniku 10. Międzynarodowa Konferencja Sadownicza. Gościem specjalnym był Antonio Dominguez z Chile, prezydent Międzynarodowej Organizacji Malinowej. W konferencji uczestniczył także minister rolnictwa i rozwoju wsi Stanisław Kalemba. Jedna z ważniejszych konferencji w tej branży odbywa się cyklicznie w Kraśniku, ponieważ to właśnie w naszym powiecie znajduje się największe w kraju i jedno z największych w Europie skupisko uprawy malin oraz innych owoców miękkich i jabłek. Organizatorami konferencji byli Związek Sadowników Rzeczpospolitej Polskiej, Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie, Katedra Sadownictwa, Sadowniczy Zakład Doświadczalny Instytutu Ogrodnictwa Brzezna Spółka ZOO oraz Starosta Kraśnicki. O dobrej współpracy Zarządu Powiatu Kraśnickiego z innymi podmiotami świadczy również kolejna konferencja, która odbyła się 21 marca, a zorganizowana została przez Uniwersytet Medyczny w Lublinie, Centrum Wdrożeń i Innowacji Urzędu Marszałkowskiego oraz Starostwo Powiatowe w Kraśniku. Naturalna i bezpieczna żywność, europejska marka regionu lubelskiego. Pod taką nazwą odbywała się ta konferencja. Zgromadziła ona wielu słuchaczy i prelegentów, którzy poruszali zagadnienia dotyczące kształtowania prawidłowych nawyków żywieniowych opartych na nowoczesnych standardach diety. Ważnym tematem spotkania naukowców poruszanym na konferencji prasowej, która odbyła się w przerwie wykładów, było także znaczenie certyfikowania produktów spożywczych. Działania zarządu powiatu zmierzają ku utworzeniu w Kraśniku Lubelskiego Centrum Certyfikacji Jakościowej Produktów Regionalnych. To wspólny, warty ponad 30 milionów złotych projekt Uniwersytetu Medycznego, Związku Sadowników RP, Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Chełmie i Powiatu Kraśnickiego.
Bardzo ważnym kierunkiem działań zarządu powiatu jest również podwyższenie jakości kształcenia zawodowego. W 2014 roku rozpoczęto realizację projektu Od stażu przez umiejętności do sukcesu zawodowego. Projekt ten jest realizowany u pracodawców na podstawie umowy między Powiatem Kraśnickim i Urzędem Marszałkowskim Województwa Lubelskiego w ramach działania 9.2 Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki. Całkowita wartość projektu to kwota ponad 3,5 miliona złotych. Jest to dofinansowanie w 100% z EFEZ-u. Rok 2014 był owocny pod względem inwestycji. To właśnie w mijającym roku oddano do użytku nowy blok operacyjny w szpitalu powiatowym. Oficjalne otwarcie odbyło się 25 marca. Inwestycja została sfinansowana ze środków RPO Województwa Lubelskiego, skąd szpital otrzymał blisko 5 milionów złotych, a prawie 900 tysięcy złotych dołożył powiat. Trakt operacyjny znajduje się na drugim piętrze głównego budynku szpitala przy ulicy Chopina i składa się z trzech sal wyposażonych w bardzo nowoczesny sprzęt. Zmiana w porównaniu z tym, czym dotąd dysponowała placówka, jest przeogromna. Działania zarządu powiatu zmierzające ku poprawie kondycji gospodarczej regionu przybierały wiele form. Jedną z nich był konkurs, w którym wyłoniono młodego przedsiębiorcę roku. Celem konkursu jest wspieranie młodych przedsiębiorców poprzez promowanie ich na lokalnym rynku gospodarczym, kształtowanie wizerunku powiatu kraśnickiego i młodych przedsiębiorców działających na jego terenie, aktywizacja młodzieży i zachęcanie jej do samozatrudnienia. To była jego pierwsza edycja. Konkurs zorganizowany był przez Zarząd Wojewódzki Związku Młodzieży Wiejskiej pod patronatem starosty kraśnickiego Andrzeja Maja. Kolejnym przejawem dbałości o sprawy gospodarcze było powołanie Powiatowej Rady Gospodarczej w Kraśniku. Gremium skupia 25 osób, m.in. naukowców i przedstawicieli lokalnego biznesu. Prezesem Rady została Wioletta Wilkos. Funkcja przewodniczącego Rady ma charakter nieodpłatny, społeczny i obywatelski. Rada Gospodarcza to organ pomocniczy w kwestiach dotyczących rozwoju społecznego i ekonomicznego. Do jego zadań należy m.in. doradztwo w zakresie promocji gospodarczej i wspierania lokalnej przedsiębiorczości. Rok 2014 był również wyjątkowy pod względem duchowym. W Rzymie odbyły się uroczystości kanonizacyjne Wielkiego Polaka Jana Pawła II, a w Kraśniku 4 maja odbyły się powiatowe obchody kanonizacji Jana Pawła II. Zorganizowali je wspólnie starosta kraśnicki Andrzej Maj, dziekan dekanatu kraśnickiego ksiądz dr Jerzy Zamorski oraz miasta i gminy powiatu kraśnickiego.
Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w kolegiacie kraśnickiej pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny pod przewodnictwem księdza biskupa Artura Mizińskiego. Po mszy świętej uroczystości przeniosły się przed kościół, gdzie do późnych godzin nocnych odbywały się koncerty wokalistów, zespołów i chórów.
Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś łów.
W mijającym roku powiat obchodził również 15. rocznicę powstania. Na powiatowe urodziny przybyli między innymi wojewoda lubelski Wojciech Wilk i marszałek Krzysztof Hetman. Nie zabrakło radnych powiatowych, pracowników samorządowych oraz burmistrzów i wójtów gmin tworzących powiat. Gratulowano determinacji i sukcesów, jakie przez te lata udało się osiągnąć w powiecie. Jednocześnie podkreślano, że powiaty są w trudnej sytuacji prawno-organizacyjnej, gdyż obowiązki, jakie na nie nałożono, są spore, a nie idą za tym adekwatne fundusze i wsparcie. Powiatowe święto było okazją do wręczenia odznaczeń państwowych, wojewódzkich i powiatowych. Nie zabrakło podziękowań i gratulacji dla pracowników samorządu powiatowego, w tym szczególnie dla pierwszego starosty kraśnickiego Tadeusza Wojtaka.